Po meczu podchodzi do Ciebie reporter i mówi: Panie Oliwierze, zapraszamy do kamery. Przed meczem z Łódzkim Klubem Sportowym spotykamy się z Oliwierem Szymoniakiem, zawodnikiem o statusie wychowanka Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica. Oli, jak długo jesteś już w naszym klubie?
No, teraz już będzie leciał piąty rok w sumie. Minęły już pełne 4. Jestem tu od kategorii już 15. Ściągał mnie tutaj teraz obecny dyrektor Syska. Zaczynałem grać w Centralnej Lidze Juniorów U15 i po kolei przez każdy szczebel szkoleniowy grałem w Akademii Miedzi Legnica.
Szmat czasu, jak wspominasz swoje początki w Legnicy?
Na pewno to było trudne, ponieważ to było moje pierwsze odejście od domu. Wychodziłem, jak miałem, mi się wydaje, 13-14 lat. Na początku to było trudne, ale potem koledzy też byli fani i przyzwyczaiłem się do tego.
Mówisz, że początki były trudne. Jak byś to rozwinął? Co jest taką dla młodego piłkarza największą barierą, którą musi pokonać, żeby właśnie zaadaptować się w nowym środowisku, w nowym klubie, poza tym rodzinnym domem?
Dla tych to rozłąka z rodziną przede wszystkim dla tych młodych. No i przede wszystkim ciężka praca, bo bez tego nie będzie ani nie będziesz grał w kategorii wyżej, ani nigdzie wyżej.
Co byś mógł poradzić młodym chłopakom, którzy być może wzorując się właśnie na tobie, dołączają dzisiaj do młodszych roczników Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica i stawiają swoje pierwsze kroki w naszym klubie?
Żeby się nie poddawali, nawet gdy nie grają, gdy grają w młodszych rocznikach, żeby cały czas pracować, bo może przyjść inny trener i zobaczyć ich talent czy ich umiejętności i wtedy zaczną grać, żeby cały czas pracować.
Z tego boiska treningowego Akademii Miedzi, które przed nami, przeszedłeś dość płynnie na boisko obok, boisko pierwszego zespołu. Jak porównujesz ten stopień trudności, jeśli chodzi o swoje kolejne szczeble, które pokonywałeś w Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica, właśnie od tej kategorii U15 przez drugi zespół po pierwszą drużynę Miedzi?
No, myślę, że u mnie to przebiegało dosyć płynnie. Zahaczyłem, mi się wydaje, że chyba każdy szczebel od U15 do drugiej drużyny Akademii. I w tym sezonie dostałem szansę trenowania z pierwszym zespołem i grania z nimi. I myślę, że to wyszło na dobre.
Czułeś dużą tremę, kiedy pierwszy raz usłyszałeś, że zostałeś zaproszony na trening pierwszej drużyny?
Tak, pamiętam ten moment. No nie dowierzałem, myślę, jak to zobaczyłem, bo zawsze wydawało mi się to tak bardzo daleko i jak się o tym dowiedziałem, no to byłem na pewno bardzo zadowolony.
Czyli dołączając parę lat temu do Akademii Miedzi, pewnie nie spodziewałeś się, że to wszystko pójdzie tak szybko, że już w tak młodym wieku będziesz miał za sobą minuty w rozgrywkach Betclic pierwszej ligi?
Dokładnie. Nie spodziewałem się, że to przejdzie tak szybko i tak płynnie.
Jak ten poziom rozgrywek pierwszoligowych możesz ocenić ze swojej perspektywy? Pewnie ten przeskok był dość spory, jeśli chodzi o choćby zeszły sezon w czwartej lidze.
No dokładnie, jest to przeskok umiejętnościami, intensywnością bardzo duży z czwartej ligi do pierwszej. No i tu mi się wydaje, że znaczną różnicą, że w czwartej lidze, jak my robiliśmy awans, to były 3-4 zespoły, które chcą awansować, a tu myślę, że nawet połowa ligi ma takie zamiary.
Często w tej piłce profesjonalnej mówi się, że takim największym rywalem zawodników jest presja. Te oczekiwania choćby kibiców. Ty jesteś młodym zawodnikiem wchodzącym do zespołu, więc pewnie te oczekiwania są od ciebie przynajmniej teoretycznie troszkę mniejsze od graczy, którzy przynajmniej w teorii mają stanowić o sile zespołu. Ty odczuwasz mimo wszystko taki ciężar mentalny też związany z występami?
Próbuję o tym nie myśleć. No mam dopiero 17 lat i próbuję myśleć tylko, żebym ja dobrze zagrał i najwyżej ja siebie ocenię źle, albo trener, bo tego jest też trener. A na inne komentarze próbuję nie patrzeć, bo to nie jest ważne w tym wieku.
Jak wspomnisz, jak oceniasz te swoje pierwsze mecze w Betclic pierwszej lidze? Jakie uczucia ci towarzyszyły przede wszystkim, kiedy w Tychach pierwszy raz wybiegłeś na murawę?
Myślę, że ekscytacja przede wszystkim. I no, wchodziłem w trudnych momentach w meczu, bo w jednym był remis, strzeliliśmy bramkę, potem niestety znowu straciliśmy i ostatnio przy bilansie na minus wchodziłem przy 1-0 i no myślę, że to były trudne mecze do wejścia, przede wszystkim jako pierwsze mecze, ale myślę, że dałem radę.
Siemka.
Mocno czekasz na debiut w pierwszym zespole na naszym stadionie, Stadionie Miejskim imienia Orła Białego w Legnicy?
Bardzo czekam, bo myślę, że to jest jedno z moich celi, moich mniejszych marzeń, żeby tu zadebiutować przy trybunach, przy kibicach.
Myślisz, że ta ekscytacja będzie jeszcze większa ze względu na to, że wiele znajomych twarzy na trybunach, pewnie wielu kolegów, rodzina tutaj będą patrzeć na twój występ?
Myślę, że to tylko będzie mnie napędzało i będzie jeszcze większa ekscytacja niż na wyjazdach.
Careful. <laughs> Hej. Siemka.
Jak wygląda twój dzień meczowy? Jak koncentrujesz się przed spotkaniem? Jak się do samego meczu przygotowujesz?
Myślę, że wstaję, tak próbuję wyspać się, teraz będziemy mieli mecz o 19 godzinie, to myślę, że wstanę 8, 9 godzina, zjem śniadanie, potem lubię poglądać sobie różne filmy czy seriale, potem zjem obiad, potem jest zbiórka i przed meczem nie mam jeszcze takich różnych zwyczajów, więc jeszcze mi się wydaje, że mam dużo czasu i sobie wyrobię.
Na trzy krzyczymy miedź. Raz, dwa, trzy!
Mecze u siebie to strzelamy po 4 bramki średnio. Bo jesteśmy tutaj pewni siebie, kiedy gramy na tym stadionie. Tak ma być. To nie jest przypadek, to są 3 mecze, to jest jakość. Przypadek to było tydzień temu. Dawajcie dzisiaj, mocno jedziemy na nich i dawajcie po zwycięstwo. Dżaga, dawaj, prowadź dzisiaj.
Panowie, ode mnie tylko jedna rzecz. Mieliśmy tydzień temu k***a przykład, że bez zaangażowania pół meczu w tej lidze nie wygramy. Także dzisiaj k***a pierwsze minuty mocno! Kto wygra mecz?
Chłopcy, dziękuję.
Kto wygrają mecz? Kto? Kto?
To jest mecz, po którym jesteście ranni i tak ma być w każdym meczu. Konsekwencja, mądrość, zaangażowanie, do tego dobra gra. Brawo, panowie!